Cześć! Nazywam się Mariusz Kędziora i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu Edukacja zdalna z Microsoft Teams. Wszystkie szczegóły całego kursu jak zawsze znajdziesz na ewangelista kropka i t łamane na Teams. A teraz zapraszam Cię już do kolejnego odcinka.
W tym odcinku pokażę Ci, gdzie i w jaki sposób otwierać istniejące już notesy OneNote. W tym pokażę Ci również, w jaki sposób otwierać notesy zajęć z naszych zespołów w Microsoft Teams, mimo że do tego jeszcze nie dotarliśmy. Otwieranie nowych, istniejących już notesów jest w tym samym miejscu, w którym wszystkie rzeczy związane z notesami. Czyli po rozwinięciu tego menu mamy informację o tym, te, o tych notesach, które mamy w tej chwili otworzone, te, do których e, kiedyś w jakiś sposób się już dostawaliśmy. Tu wybieramy tą opcję, żeby załadowało nam się więcej notesów. W tej chwili ładują nam się notesy, zwłaszcza te, które były ostatnio przez nas używane. Możemy w dosyć prosty sposób wyszukać sobie określonego notesu, wpisując jego nazwę. Gdybyśmy tu nie byli jeszcze zalogowani do swojego konta szkolnego, to w tym miejscu dodajemy swoje konto, logujemy się, wpisujemy login, hasło i w tym momencie to konto zostanie dodane do naszego notesu OneNote. Teraz w jaki sposób otwieramy konkretny notes? Jak zobaczycie, mamy tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, mam jakieś notesy prywatne, które są w tym miejscu umieszczone, ale jest też już jeden z notesów, który mam stworzony w Microsoft Teams. Natomiast mógłbym spokojnie wyszukiwać takie notesy po nazwie i w ten sposób mógłbym je otwierać. Roztwórzmy w takim razie może najpierw jakiś prywatny notes, który miałem tutaj przygotowany, na przykład storytellingowy. Klikamy, wybieramy opcję otwórz. Możemy, co ciekawe, wybrać kilka notesów naraz i w tym momencie też z tej opcji skorzystamy, więc wybierzemy, że chcemy sobie otworzyć dwa różne notesy. Mogą to być zarówno notesy zajęć z Microsoft Teams, jak i jakieś nasze prywatne notesy. Wybieramy opcję otwórz i w tym momencie te notesy nam się otwierają, czyli OneNote łączy się do odpowiednich serwerów i w odpowiednich momentach wyciąga sobie te notesy z tych serwerów, przygotowując nam je do obsługi w naszej aplikacji. Dzięki temu w bardzo prosty i wygodny sposób będziemy mogli w jednym miejscu, w jednej aplikacji dostawać się do wielu różnych notesów. Notes już nam się otwiera w tym momencie. Będą nam się jeszcze przez chwilę doładowywać wszystkie strony z tego notesu, z tego względu, że będą musiały one być pobrane z różnych miejsc. I ten notes, który nas akurat interesuje, to jest ten notes zajęć, który nazwaliśmy sobie zespół Fizyka B dwa tysiące dziewiętnaście i ma dopisek on również notes. I są w nim już, jak zobaczycie, zawarte te strony, które są domyślnie przygotowane w takim notesie zajęć.
O tym jeszcze będziemy opowiadali w innych odcinkach, natomiast jak zobaczycie, również otwiera mi się ten mój notes prywatny. One w tej chwili obydwa mają znaczki synchronizacji, w związku z tym teraz te notesy właśnie synchronizują się z serwerami. W ten sposób możemy otwierać dowolne notesy, które zamieszczone są w różnych miejscach, czyli zarówno w, na przykład w Teamsach szkolnych, jak też i na naszych lokalnych kontach, tam gdzie warto je przechowywać.
Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobał i wykorzystasz wiedzę w nim zdobytą. Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału oraz oczywiście do odwiedzenia strony całego kursu ewangelista kropka it łamane na Teams. Do zobaczenia.